Zawodnik walki wieczoru, reprezentujący Oktopus Łódź i współpracujący z trenerem Przemysławem Szyszką, Marcin Fifek Filipczak! Prosimy Was, panowie, o jakiś krótki pokaz umiejętności stójkowych z tą muzyczką teraz do fotki.
Sekunda. Patrzę, jest idealnie, dobra. I teraz jeszcze ze dwa. Dobra, super, dzięki. Ola! No tak, proszę cię.
Marcin, to twój trzeci Real Fight. Czujesz się mocniejszy teraz, czy za pierwszym razem, jak wchodziłeś w coś, co no, było dla ciebie nowe, jeśli chodzi o takie walki w oktagonie?
Nie no, jakby nie patrząc, minęły 2 lata, doświadczenie poszło do góry, walki dla innej organizacji, wiele więcej treningu, wiele więcej doświadczenia, więc no teraz jest jeszcze lepiej niż było i będzie to, pokażę to w sobotę.
Można powiedzieć, że ta walka na Babilonie z Sudolskim no, była pechowa. Czy żałujesz trochę, że no, nie miałeś takiej bardziej spokojnej głowy? Jak mogłeś tą walkę inaczej poprowadzić? Miałbyś teraz bilans dodatni.
Przygotowanie było krótkie, ale czułem się dobrze, ale ta gorąca głowa się przeszkodziła. No jakby bym nie poszedł jeden krok mniej, mógłbym jakiś cios dołożyć coś, a tak to się skończyło, jak się skończyło.
Czyli rozumiem, że walka sobotnia będzie już jaka?
Wygrana.
Ale taktyka, będziesz bardziej taktycznie podchodził do tej rozgrywki?
Na pewno będzie dużo więcej myślenia, a nie skończenia jak najszybciej. Może się skończyć decyzją, jeżeli się skończy szybciej, to się będzie super, ale na pewno musi być wygrana, nie przegrana przez głupi błąd.
A co wiesz o swoim rywalu?
Idzie do przodu, mocno bije. No i chyba tylko tyle. I ma debiut zawodowy.
Czyli w sumie rywal podobny jak ten sprzed roku.
No bardzo podobny. Może wręcz nawet taki sam można powiedzieć. Też będzie. Tamten jedynie był mańkutem, ten jest z normalnej pozycji bije, ale będzie też niższy i będzie walka podobna.
Jest was dwóch, będziesz jednym z dwóch pabianiczan, ale jesteś w walce wieczoru. Powiedz, czy liczysz na doping ludzi z Pabianic i okolic?
No będzie moich dużo kibiców, wiem, że będzie głośno. Tak jak co roku.
Marcin, EPAinfo życzy powodzenia i trzymamy kciuki.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Dzięki.
To jest moc. Jeszcze minutkę, drodzy Państwo.
Ciężka, drodzy Państwo, właśnie ja to chciałem spytać. A powiedz mi, jaki masz plan na walkę?
Wygrać ją jak najszybciej się da.
A ulubiona technika?
Kimura.
A jakbyś miał jednym ciosem kogoś znokautować, to jakim?
No chyba, jak to jest popularnie, Louis półobrotu, czy coś w tym stylu.
Luje ogłuszacze kołowroty, drodzy Państwo. Dzięki wielkie, wielkie brawa.
Tak? Krystian Kluczny, jeden z organizatorów sobotniej gali Real Fight 3. Krystian, czego możemy się spodziewać po trzeciej odsłonie?
Na pewno sportowych emocji, na pewno jest bardzo mocna karta, bardzo dobrzy zawodnicy, jest więcej walk, jest 11 walk, z tego co pamiętam 5 walk zawodowych w formule MMA, są dwie walki zawodowe w formule K1, wiadomo, że jest walka o pas PFKB, także naprawdę będzie mocno sportowo, tak? Także dobierałem ogólnie tą kartę, ponieważ jestem matchmakerem, dobierałem tą kartę tak, żeby jeszcze bardziej podnieść poziom sportowy.
O, widziałeś? Zobacz, widzisz? Zobacz, jak mogę teraz zostawię ten. Widziałeś? Widziałeś? Całkowicie inaczej się pracuje nogami. No. Nie, nie o to chodzi. Inaczej ustawia stopę. Bardziej do boku, wiesz? Tam ma ten.